Uszanowanko, kolejny dzień w pracy na troku. Druga sobota w miesiącu. Więc tak, druga. Pierwsza była zaraz po powrocie z Kalifornii, a to jest moja druga sobota na ciężarówce. Jedziemy do Chicago niedaleko po ładunek. Ciasne miejsca Chicago. Zawsze sprawdzamy dokładnie traka i trailera, żeby nie było lipy i nam nie wmówili, że coś zniszczyliśmy. Okej, moi drodzy, co ja wam dzisiaj chciałem powiedzieć? Ja dzisiaj wam chciałem powiedzieć między innymi o tych pauzach, co niektórzy tak piszą w komentarzach i twierdzą, że no pauzy przecież są takie niby fajne, albo przynajmniej można na to patrzeć w pozytywny sposób i no pauzę sobie można zrobić na kilka godzin, na dzień, dwa, trzy i pozwiedzać coś. No pewnie, że można. Ale to jest tylko bardziej takie, wiecie, w teorii fajne. Ale w realu to już nie jest takie fajne. Musicie sobie zdawać sprawę z tego, że często tych pauz jednak sobie nie będziecie robić, dlatego że będziecie chcieli. To się rzadko kiedy zdarza. Pewnie, że można. Można się dogadać z firmą, pojechać sobie gdzieś do Arizony, do Kalifornii, w ogóle gdzieś tam i dogadać się z firmą i powiedzieć, hej, dajcie mi kilka dni wolnego, bo ja sobie zrobię przerwę i sobie pozwiedzam. Nie? I można sobie pozwiedzać fajnie jakieś tereny, jakieś, prawda, kaniony, parki narodowe, miasta większe, mniejsze i tak dalej. Ale to się rzadko kiedy zdarza. Z doświadczenia i w realu to wychodzi tak, że pauza to nie będzie z waszego wyboru, tylko będzie taka pauza przymusowa. A są głównie dwa powody tej pauzy. Jedna pauza, jeden powód pauzy to jest awaria sprzętu, a drugi powód to jest brak ładunku. To są w zasadzie dwa najczęstsze powody, gdzie będziecie mieli pauzę. Może jeszcze się zdarzyć tak, że pauza może być na przykład wynikiem złej pogody i wtedy macie pauzę, bo jest zmrożony, prawda, oblodzenie, yy, pozamykali autostrady i nie można przejechać, trzeba siedzieć dziesięć, piętnaście godzin, dwadzieścia godzin, zanim przyjdzie jakaś odwilż czy coś takiego i to też się tak może zdarzyć, ale to się rzadziej zdarza. Najczęściej się zdarza to, że jest albo awaria sprzętu, albo brak ładunku. Na pick-upie. Zobaczcie, kto tu jest. <laughs> Haha. Stara firma M B T. Kierowca. Nie wiedziałem, że ta firma jeszcze istnieje. Więc teraz widzicie, Jeżeli będziecie mieli pauzę taką przymusową, spowodowaną awarią sprzętu albo brakiem ładunku, to zanim będziecie w stanie się, nie wiem, w jakiś sposób zmobilizować albo spojrzeć na to z pozytywnej strony, to naprawdę będziecie bardzo wkurzeni, rozczarowani i po prostu to nie będzie takie fajne doświadczenie, jakie się może wydawać. Kiedy zdacie sobie sprawę, że o kurde, znowu mam awarię, nie wiadomo ile zejdzie na, zanim naprawią ciężarówki, jak dwie trzy godziny to luz, ale jak dwa trzy dni albo tydzień to już nie będzie tak ciekawie. Jak wylądujecie w jakimś ciekawym miejscu, żeby sobie coś pozwiedzać, no to fajnie, ale jak wylądujecie w jakimś dennym miejscu, na jakimś zadupiu, gdzie nic nie ma, gdzie psy dupami szczekają, to nie będzie takie fajne. Jak nie będziecie mieli dostępu do ubikacji, nie będziecie mieli dostępu do jakiejkolwiek żywności, żeby coś zjeść, tym bardziej, żeby zjeść zdrowo, to też nie będzie takie fajne. Więc mnie się tak raz zdarzyło, utknąłem na trzy dni, centralnie siedemdziesiąt dwie godziny. Od momentu, kiedy odstawiłem ciężarówkę na warsztat, do momentu, kiedy nią stamtąd wyjechałem, było centralnie siedemdziesiąt dwie godziny. No ale miałem, można powiedzieć, w pewnym sensie na tyle farta, że wylądowałem w fajnym miejscu, a było to w Phoenix, Arizona. Więc no spędziłem sobie trzy dni w hotelu. Pozwiedzałem sobie Phoenix autobusem, pojeździłem sobie, prawda, po downtown, pochodziłem, pozwiedzałem, poleżałem na basenie hotelowym, prawda, zaczerpnąłem trochę kąpieli słonecznych. Całe szczęście zdarzyło się to tak raz. Drugim razem wylądowałem na dwa dni, na prawie czterdzieści osiem godzin na Florydzie, niedaleko Tallahassee, ale w bardzo małej mieścinie, gdzie nic nie było i w zasadzie już to nie było takie fajne. Nie było takie, prawda, żeby sobie coś pozwiedzać, jak utknąłem w jakimś mieścinie, gdzie no dosłownie nic nie było. Był truck stop i może jakieś, prawda, tam jakieś dwa bary mleczne albo jakieś restauracje denne. Ani zdrowej żywności nie było cokolwiek kupić, bo na, na truck stopie jest sam syf, żywność, która się nie nadaje do, w ogóle do, do, do spożycia przez organizm ludzki, ale to żywność to jest, to jest temat zupełnie na, na inny, na inny dzień, na inne filmiki, to nie jest, to jest temat rzeka, więc to można by o tym mówić, ale nie tutaj, nie odbiegajmy od tematu. Deszczyk pada, słońce świeci. <laughs> No i nas ładują i czekamy, jestem już tu pół godziny. Ponieważ to jest praca lokalna, więc nie ma problemu posiedzieć sobie pół godziny i tak mam płacone na godzinę, więc, więc dlaczego by nie. Więc moi drodzy, inna sprawa, jak nie będzie dla was ładunku, to się wam może zdarzyć znacznie częściej nawet niż awaria sprzętu, że nie ma dla was ładunku. Czy oby na pewno nie ma dla was ładunku?
Ładunki są. Tylko że ładunek, który na przykład firma mogłaby wam dać, który jest już dostępny od razu, blisko was, po prostu mniej płaci. Więc firma nie bierze tego ładunku i mówią wam, że ej, nie mamy dla ciebie ładunku, mam jedyny ładunek, który mam, to jest tam, prawda, gdzieś tutaj i tutaj, no ale to trochę zejdzie, zanim cię załadują. Ty mówisz, no dobra, no nic innego nie ma, no to bierzesz, nie? Jedziesz po inny ładunek, czekasz dziesięć godzin. Firma ci nie chce za te dziesięć godzin zapłacić. Firma cię wysłała po ten ładunek, bo ten ładunek płaci im kilka stówek więcej na przykład. Na przykład, nie wiem, pięćset dolarów więcej, ale ty o tym nie wiesz. To firma nie dała ci ładunku, który był od razu dostępny i płacił mniej, żebyś ty szybko przyjechał do domu. Nie, dała ci ten ładunek, który płaci pięćset dolarów więcej, ale ty pojedziesz i będziesz sobie tam siedział i czekał dziesięć godzin. I firma ci nie chce za te dziesięć godzin zapłacić. Oni chcą zainkasować pięć stówek twoim kosztem. A ty mógłbyś być w domu dziesięć godzin wcześniej na wolnym. Spędzić te dziesięć godzin, a nie w ciężarówce. Więc pamiętajcie, zawsze walczcie o zapłatę za siedzenie. Weźcie sobie na przykład, po-, powiedzcie firmie, dobra, ej, do dwóch godzin maksymalnie mogę siedzieć. Jak jest więcej, chcę mieć za to płacone. Jakąś, jakąś umowę z firmą na to miejcie. Nie dawajcie się robić na szare mydło. Jeżeli ja jadę po inny ładunek, który płaci firmie pięć stówek więcej, ja siedzę dziesięć godzin, to wiecie co? Moja kochana firma, jedna, druga, trzecia, prawda, szefostwo firmy, menedżerowie, ja chcę z tego dwie stówki. Ja chcę z tego dwie stówki za siedzenie dziesięć godzin. Ja mam dwie stówki, wam zostaje trzy. Wilk syty i owca cała. No nie jest tak? Ale te firmy nie chcą wam zapłacić tych dwóch stówek. Oni nie chcą wam zapłacić nic. Oni chcą, żebyście tam siedzieli, dymali dziesięć godzin, zbijali bąki, wrócili do domu później dziesięć godzin. Ich to nie interesuje, to jest wasz czas, a nie ich. Oni tego czasu nie szanują. Więc nie dajcie się robić. Zawsze domagajcie się o layover, tak zwany layover, czyli zapłatę za siedzenie. Weźcie sobie, dopuśćcie, nie wiem, dwie trzy godziny, że możecie siedzieć, jak wychodzi więcej, to chcecie mieć za to płacone. Jakąś tam stawkę, czy godzinową, czy jakąś tam stawkę, nie wiem, za dziesięć godzin już jest tam ileś, za dwadzieścia cztery godziny ileś. U mnie to zależy, z dwadzieścia cztery godziny to jest przynajmniej dwie stówy, ja poniżej nie schodzę. Za dziesięć godzin to może być setka. Za dziesięć godzin to może być setka, chyba że wiem, że hej, oni firmie płacą pięć stówek, więc jak oni płacą firmie pięć stówek, to ja chcę dwieście, a nie sto. A firma niech se zatrzyma z trzysta, a ja chcę dwieście, bo sto to jest za mało. Więc musicie o to walczyć. Nie dajcie się robić na szare mydło.
Tam ci kierowcy też siedzą. Pan z M B T też jeszcze siedzi po ta, za tamtą ciężarówką, jeszcze się ładuje, więc nie wiadomo, ile się zejdzie. Dobra, ale to jest praca lokalna, więc płacą mi na godzinę, to mogę siedzieć. Siedzę godzinę, to mam płacone za to. Jak jesteście na over the road, to wam nie płacą za godzinę, płacą wam za milę. Jak jedziecie, to macie płacone, jak stoicie, to nie macie płacone, więc musicie walczyć o tą zapłatę. Więc jestem już z powrotem w swoim aucie, zwijam na chatę. Trzy rzeczy. Trzy rzeczy, jakie oferuję firmom, które uważam, że one potrzebują, i trzy rzeczy, jakie od nich wymagam. Trzy rzeczy, które im oferuję, to jest jazda zawsze na czas, dostawa ładunków na czas, na miejsce na pewno, bezpieczna jazda, bezwypadkowa i ekonomiczna pod względem zużycia paliwa, więc te trzy rzeczy ja im daję. Trzy rzeczy, które od nich oczekuję. Dobry sprzęt, czyli relatywnie nowy, bądź zupełnie nowy. Wysoka stawka, zarówno za mile, jak i zapłaty za layover i za wszelkiego tego typu dodatkowe rzeczy. I efektywne ładunki, czyli szybkie ładunki. Ja mam już dostawać szybko informacje, ja mam dostawać informacje o ładunku, jaki mam jechać zabrać, zanim jeszcze się rozładuje. Żebym już sobie zaplanował, zaplanował, prawda, gdzie mam jechać, jak mam jechać i w ogóle. Czyli, czyli te trzy rzeczy im daję. I ja te trzy rzeczy od nich wymagam, tak? Więc yy, widzicie, efektywne ładunki i wysoka stawka się tak jakby uzupełniają ze sobą. Albo mi dajecie efektywne ładunki, gdzie nie czekam długo i zjeżdżam, zwijam się i wracam na bazę do Chicago, gdziekolwiek bym tam nie był, albo mi płacicie za layover. No i oczywiście też wysoka stawka za milę. Czyli dobry sprzęt, wysoka stawka, wszelkie zapłaty za wszystkie layover i tak dalej i efektywne ładunki. Ja tego chcę, a ja wam daję bezpieczną jazdę na czas, na miejsce na pewno i ekonomiczną pod względem zużycia paliwa. Ja wam daję te trzy rzeczy, które wy potrzebujecie jako biznes i firma, wy mi dajecie te trzy rzeczy, które ja chcę. Tak? Deal albo nie deal. Więc takie jest właśnie moje podejście, takie trzy zasady i takie wam polecam, ale no, uczcie się, kombinujcie, może macie lepsze pomysły, zróbcie tak, żeby było jak najlepiej dla was. Pamiętajcie, nie dajcie się robić na szare mydło. Więc to moja zasada trzy na trzy. Deal albo nie deal. Dobra, robimy zwijkę na chatę. Siemano.